Elo mordeczki, u nas możecie się spodziewać takiego jedynego i ostatniego odcinka. Zgadnijcie, gdzie to jest. Bo macie na... Nie, dobra. Dobra, nie oszukujmy się, ale już yy, zgaś tą snajperkę może, co?
Wiecie co, właśnie przed chwilą tam skopałem samochód?
Tak, dokładnie, spadł dokładnie w to miejsce.
Tam! I był taki fajny burz.
Dokładnie to bugi coś tam, buga, buga.
Babi, babi, babi.
Babi, dobra. Y, My już tam zaraz zejdziemy, spokojnie. Y, Tylko, tylko też nie wkurzajcie się na detale, jakie są w naszych filmikach, ale to nie nasza wina, to kamerki tylko.
To gdzie były te te? Jak mówiłeś?
Y, Tam, okej.
Tam. Zobaczymy, czy mordeczki będzie jakaś ekstra.
O, ja tylko gawron. O nie.
Ja tam nic nie...
Leśniczy... Y,
A to, a to, ej, ej, a może wiesz, gdzie jej gniazdko?
i, i, i zależy, o który ci chodzi, bo jedno jest dokładnie tam. Tam o.
Tu?
Tam. Tak, tam przy bramie. Tu.
Poczekaj.
Nie, nikogo nie widzę.
Jest tam.
Jest.
Oni są troszkę dziwni. I mają upośledzenie.
Idziemy?
Da się to w ogóle... Mm.
Idziemy na nich.
Poczekaj.
Ale chodź, bo
Dobra, mordeczki. Weźmiemy sobie...
jakiegoś downera na nich. Ale nie muszkie, coś, coś. Dobra, obrzym. Na harda trzeba zawsze cisnąć. Y, dobra, jakbyście się pytali w tym dokładnie miejscu, y, pokaż mapę, bo to bardzo się przyda. Dobra, to jest tutaj.
Przynajmniej wam.
My nie mogliśmy na początku też znaleźć.
Od youtubera musieliśmy spatrzyć.
Tak naprawdę to sami znaleźliśmy po mapie, ale dobra, to jest tu. Tu macie element listu.
Tam ktoś chyba jest. Gdzie?
Tu leży element listu. Jak my już go zebraliśmy, ale tu leży element listu, dokładnie tu.
Tu gdzieś? Co? My go zebraliśmy.
Tak, tu leżał element listu. Dobra.
My go... Kiedy my go zebraliśmy?
Kiedyś na pewno. Dobra, idź tam już.
Tam?
No na mazę, no a na co? Na wioskę tych, e, jak to się nazywa? Trzy wymiary to były tak. Altruiści
Debile i wąsady.
<laughs> i wąsarze.
Hmm.
Dobra, nie, to byli ci, jeszcze zboczeńcy.
Ty!
Wy zboczeńcy, zaraz dostaniecie karę. O, tam są! Tam!
Gdzie? A, faktycznie!
Uciekają!
Ale oni są...
Ucieka gnój pieprzony. No i gdzie?
Właśnie, jeżeli jest pieprzony, to...
No, no, no właśnie, snajperka zawsze.
Jest snajperka kalaretka.
Strzel tak, żeby się wystraszyli. Strzel...
Jest tam.
Ojej, ucieka.
Co on? Gdzie ty? Ajajaj. Ty dwóch jest. Tego namierzę.
Dobra.
Krop! Bęk!
Dostał.
Dostał.
Już się... O, cholera, strzela.
Co on ma? Mordy. Co ty?
No dostań.
Ajaj.
Celowanie nie idzie najlepiej. Dobra i dostał, pyk leżeć.
Aaaa! Jeszcze jacyś?
Jeszcze ktoś skacze? To jest akurat napad w nocy.
<laughs> Oni pewnie śpią.
Właśnie śpią, to jest najgorsze.
Może jeszcze z którego to domku? Z tego? A gdzie ten gościu dostał?
I tu leży chyba.
Aha, tu.
Ble. Ej, jeszcze daj tak, bo ja przybliżę to.
Oni nie są nadzy.
Y, no ten nie, ale, ale to są zboczeńce, zboczeńce.
Wow. Tu mają gniazdko. Tu mają gniazdko. Hello.
Strzał ostrzegawczy.
Proszę pana.
Już drugiego odcinka takiego u nas się nie spodziewajcie, proszę, bo my zaraz go skończymy.
Gniazdko mana.
To jest zamach. Ale idź, proszę, bo zostało mało czasu.
Tak. Tylko muszę wyciągnąć broń.
Jaką?
Czy tam? Oni byli łatwi do rozwalenia.
Na razie. Zobaczysz, co się stanie, jak tam wejdziesz. No wychodź! Szybko, bo zostało mało czasu. trzydzieści sekund.
Co?
No.
Kłamco.
No jaki kłamczu ty tam leży? Dobra, schodź, ale szybko. Zaraz kończymy, mordy. Naprawdę. Niestety. Będzie koniec tego pięknego.